To jest tak zwana positówka, proszę Państwa, czyli oczywiście to będzie kiedyś ładowane maszynami. Dzisiaj to robimy dla Państwa pokazu, żeby pokazać poszczególne elementy.
Ale to ja przywiozę. Ja przywiozę do Warszawy i zawiozę klientowi do
Ten piasek. Proszę zobaczyć, co się z tym piaskiem staje. Po tym piasku ta woda spływa. Za chwilę, jeżeli dobra woda przyjdzie, to ten piasek, proszę, ja go ubijam. Proszę, tak, tak, tak wygląda dzisiaj skarpa, którą wykonują firmy budow- drogowe. Tak wygląda. Przyjdzie woda, nie ma tego. Jeżeli Państwo to tylko zrobicie tak, o proszę. Proszę zobaczyć, czy jest różnica.